Ale tam płynie jakiś ten.
Standardowo około trzynastej, hamaczkowanie.
O czternastej nawet.
czternasta już nawet. O. No, jeździmy w górach, nie ma żadnych miasteczek, więc nie ma też soczków wyciskanych. W sumie mamy mango, można zaraz opierdzielić. No, relaksik. Dzisiaj byliśmy w sklepie po wodę. Białas się wywalił tuż pod sklepem. Jechał jakimś takim motorkiem i mówił, że mu pies wybiegł. I było dużo piachu. Zahamował przed nim i się wyrypał. Zdarte ramię, dziura w kolanie, jakieś tam obtarcia. Wstał w szoku. Chyba będzie dobrze z nim. Ale znów zaczęliśmy tak myśleć, że o, może by trochę zwolnić, bo to łatwo się jednak tutaj
O kurwa.
połamać.
Jaki wielki to było.
Dominikę atakują jakieś wielkie robale, ale jest twarda, siedzi dalej.
Jeżeli kiedyś y, osoby odpowiedzialne za produkcję słuchowiska Wiedźmina obejrzą ten film, dlaczego nie nagraliście dwóch ostatnich części? <laughs> Ja chcę Wiedźmina posłuchać sobie.
Hmm. O, dzisiaj łaskawy dzień, było dużo chmur po tym deszczu jeszcze długo. Było naprawdę tak chłodnawo. A teraz widać, to jest taki półcień, ja to nazywam, że to słońce jednak daje trochę przez te liście, ale to ciężko tak znaleźć. To musi być naprawdę konkretne drzewo. No. Zjechaliśmy teraz ze trzysta metrów, więc jest czuć, że jest cieplej. I znowu wjeżdżaliśmy tu jakąś hardkorową trasą. Skutery się zawiesiły. Za niski prześwit mamy, trzeba stuningować delikatnie te skutery chyba. No. Czy to mucha, czy jakieś coś jak szerszeń, ale jest wielkie i tak szybko lata. Pomiędzy skuterkami tam fiu, i znika, co nie? I nagle przylatuje taka torpeda. Lata dookoła, nie wiadomo co chce. I znów odlatuje.
Chyba w końcu znalazłem odpowiednie ustawienie, żeby móc jechać i gadać. Jadę pięćdziesiąt na godzinę, więc powinno być dobrze. Widać.
Stamtąd go nie widać chyba z tego hobrogangu.
Kurczę, trochę się z Dominiką boimy, bo tu już który, któryś wrzód jest na murku. I tutaj grasuje jakiś hobrogang. I nie wiemy, co robić właśnie, no trzeba uważać. Ale teraz tamtej rzeczki nie widać tak fajnie. Tu zawsze oni tankują benzynę. A pani jest ubrana, żeby ją słońce nie ten, ma rękawiczki, skarpety długie. No też mogą sobie ustawić, że na przykład ktoś przyjeżdża z dwiema dychami, on ustawia, że dwie dychy i leje zawsze za dwie dychy.
Danie, zupa.
Zgadnijcie, co jemy. Zupę. Co można innego dostać w Wietnamie, no jak nie zupę. Jest trzydzieści osiem stopni i jemy gorącą zupę, co nie? Już mam dość tego żarcia w tym Wietnamie. Czekam na smażony ryż po kantońsku, kurwa, w Hanoi. To nie po drodze, ale musiałem się przejechać. O, już ta ziomek. Ciao.
W sumie nawet fajne przeżycie. Mam nadzieję, że nic nie puści. Tu konstrukcja linowa. A tu patrzcie, co chwilę takie pożary są. Znaczy pożary, palą śmieci, co nie? O, kot, wow, już dawno kota nie widziałem.
Jara, to się jara, chłopaku, to czysta Marycha,
Uuu, ale czad!
Słońca Holandia.
Ja pierdolę. Eee. Fu. Fu. To jest zapach Wietnamu. Masakra jakaś. Jest po osiemnastej, jedziemy znaleźć coś do spania, ale nie ma wody. To pewnie był błąd znowu, że nie wziąłem, bo nie było zimnej. I teraz się okaże, że będziemy jechać górami trzy godziny i nie będzie co pić. Ale może będziemy mieć trochę szczęścia i trafimy na coś dobrego do picia. Ale muchy lecą, kurwa. Muszę sobie kupić okulary. Takie przezroczyste normalne. Albo w masce do nurkowania będę jeździł. Kurde. Ale mam farta. Wszystkie idą na czoło. Dobra, elo. Muszę jechać. I piaseczek, żwireczek na drodze. Akurat, żeby się wywalić. Tfu, tfu. Tfu, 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 tfu. Szukamy z Dominiką wymarzonego miejsca do spania. Jedziemy na dwa światła. Moje zwykłe fajnie świeci na dół, a ona ma fajne długie. Tak sobie jedziemy trzydzieści na godzinę. A i tak czasami wydaje się szybko. Ja widzę trochę więcej niż w tej kamerze, więc nie jest tak źle. No i muchy wlatują do oczu, więc trzeba jechać wolno.
Już było ze sto miejscówek, ale jestem wybredny. Wolałbym, żeby nas nie było widać w nocy i z rana. Żeby nie kusić. Szukamy wymarzonego miejsca. Cały czas.
Jest update'cik. Jest update'cik, znaleźliśmy normalne drzewa, jesteśmy przy jakiejś jaskini, więc z rana będzie co pozwiedzać. Godzinę sami widzieliście, która jest, ja już <laughs> zasypiałem na skuterze. Co nie? No, ale są fajne drzewka, jest duży park. Nie wiem, czy jutro tu nie będzie miliona ludzi, ale zobaczymy. Yo! Siema, znów zapomniałem nagrać nasz super obóz, ale był tu. O, tam jest jeszcze kawałek obozu. No, dojechaliśmy tu dość późno, ale to widzieliście. No i trzy minuty drogi stąd jest wejście do jakiejś jaskini za dwa miliony dwieście dongów, czyli za trzysta złotych, trzysta pięćdziesiąt może.
Ginka.
No, więc nie wiem, co to za jaskinia. Znaczy wiem po zdjęciach. Jedziemy tam zobaczyć sklep, może zjeść. Może będzie ładnie, a później do rzeki się wykąpać. Albo zjeść, nie wiem jeszcze co najpierw. No, zjechaliśmy się wykąpać, z trzy minutki drogi stamtąd. Tam z góry widziałem fajny, fajną, fajny basenik. Więc patrzcie, jaki fajny basenik znalazłem. Spory, całkiem spory jak na źródełka. I głęboko jest. Nie wiem, czy widzicie, ale ja widzę dno. Można sobie wskoczyć. Dobra, jest mydełko. Proszę Państwa, będzie cudownie świeżo. I to jest wyprana koszula z pralni. O, jak to pięknie pachnie. <laughs> Już się nie mogę doczekać.
Elo, elo.
Hu, hu. Szalony.
Skuter zaczął mi palić dużo benzyny i śmierdziało. No więc przetarło się o coś. Cały skuter musiałem rozkręcić, żeby odkręcić bak, dostać się do tego. W sumie nie wiedziałem, że to tu jest, więc jeszcze odkręciłem bak, może nie musiałem. I pan mi dał z takiego samego skutera wężyk za darmo. Więc sobie naprawię go jego narzędziami. I ogólnie mam nauczkę, że jadę, kupo, kupię narzędzia zaraz. A nie będę liczył na jakieś farty. O, tutaj jest fajny mechanik. Pomógł mi ze skuterem, dał mi gumkę. I tu ma fajny ten. Tu jest majster. Dziękuję. Dziękuję. Super. Bardzo mi pomógł. Ja sobie sam to już zrobiłem. No i ekstra. Jeździ. Mam nadzieję, że już nie kapie nic. Tam stoi taki sam skuter. Może. Zgadnijcie, co jemy dzisiaj na śniadanie. Zupka. Szef kuchni. Szef. Dobra zupka, dobra zupka, bardzo dobra zupka.
Bỏ vào trong nó nó chín chín nó ăn nó ngon.
O kurwa, to ten...
Mm. No, szef kuchni. Okej, dziękuję. I tu jest restauracja. Tu jest jak na pustyni. Tak gorąco wali w ten asfalt, znaczy z asfaltu bije ciepło. Jest mega ciepłe powietrze jak z farelki. I na dodatek to słońce. I lipa, bo teraz trasa będzie dolinami, a nie górami. Więc lipa. Znaczy będziemy jechać górami piętnaście minut, później jest zjazd w dół, więc no nie fajnie trochę. A takie widoczki trochę teraz jak w Tajlandii. W Tajlandii były takie góry. Ambia, ambia, wa, wa, wia, wia, haia. Ambia, handia, wa, wa, ambia, wia, ha, ha, ya, ambia, o, haia. Boże, cóż za prędkość bierze, lewy pochylenie do przodu. Przednie koło dociśnięte, pięknie wyszedł z tego zakrętu, Boże! Niesamowite, cóż za prędkość! Włosy wyrywają z głowy się same, Boże! Szybko i lekko tutaj, dojście do lewej linii, dojście do lewej linii, cóż za pochylenie, zakręt w prawo, ja pierniczę, nie wierzę, ale dziury, co tu się dzieje? Boże jedyny, jak oni lecą!
Cóż za zakręt, Boże, dobrze są opony bezpieczeństwa i znów pełna pizda! dziesięć procent pochylenia, moi drodzy, cóż za emocje! Dociśnięcie koła, wychylenie w lewo do przodu, niesamowite! Jazda bez hamulca, kurwa! Jest! Kolejne zakręty, co tu się dzieje, proszę państwa? To trzeba puścić w telewizjach! Woohoo! Patrzcie, co obczaiłem z trasy. Co tam jest? Jaskinka jakaś. Widziałem tylko te skały, nie widziałem jaskini, ale tak pomyślałem, że kurde, tam musi być coś. Tam coś musi być po prostu. No i jest. Więc zostawiamy motorsy na słońcu niestety i pociśniemy tam. Zobaczyć. Wczoraj jak jechaliśmy w nocy, to zatrzymał nas jakiś taki gość, wyglądał jak policjant. Wyszedł z latarką i kazał nam się zatrzymać. My go tak ominęliśmy i pojechaliśmy za tam dwa zakręty, co nie? I Dominika mówi, ty, on biegnie do motoru, on biegnie do motoru. Ja mówię, dobra, to ja się zatrzymam, a ty jedź, co nie? Bo ja mam prawko w razie czego, to do niczego się nie przyczepi. Kurczę, poszedłem źle. No i gość wyskoczył na taki, na sto pięćdziesiątce, dużo szybszy motocykl, więc pewnie by nas dogonił. <laughs> No. No i ja wiadomo, uśmiechnąłem się, mówię cześć, coś tam, mówię jestem Maciek, przywitaliśmy się, podaliśmy sobie ręce. Zapytał się skąd jestem, gdzie jadę, że czemu tak późno. Ja mówię nie, spoko, że ja się wyspałem, że ja... Fajna przygoda dla mnie jechać tak w nocy. No i chwila gadki, chwilę pogadaliśmy i powiedział, że spanie jest za pięćdziesiąt kilometrów. No ale śmiesznie, bo Dominika ten dała dzidę gdzieś tam i opowiadała, że schowała się w jakimś opuszczonym domku, bo był przy drodze. Szybko wyłączyła motocykl, zgasiła światła i gdzieś pobiegła w krzaki. <laughs> Więc akcja była dobra. Ja nawet jej nie widziałem, bo ja przejechałem, ona mnie później dogoniła, co nie? Zobaczyła, że mówi, że patrzyłam, patrzyłam, czy to motor z plecakiem. No więc była akcja. A to się okazało, że to był strażnik lasu. Jakiś taki leśniczy. Się zdziwił. Może są jacyś przemytnicy tutaj. Bo to byliśmy blisko Laosu bardzo. No, o, o, a propos wczorajszego dnia. Właśnie mi się przypomniało, że była akcja. No i tak trzeba robić zawsze. Jakby była jakaś policja, to niech Dominika daje dzidę dalej. A ja ich, a ja zostaję, ich zagaduję i tam biorę na klatę wszystko, no bo mam papiery. No patrzcie, coraz bliżej jestem.
No, wygląda to potężnie. Myślałem, że trochę szybciej się tu będzie szło. Ale trzeba uważać. Bo się ruszają te kamienie. Jakby nie było, to to wszystko spadło stamtąd. Więc trzeba... Trzeba uważać. Jakby taki kamyczek spadł na łeb, to jest finito. Właśnie się strzeliłem, że idę w kasku do tej jaskini, ale to może kurde dobrze. <laughs> W sumie to dobrze, jak spadnie jakiś kamyczek mały, to może mnie nie zrobi mi dziury w głowie. W ogóle czuć, jak się chłodno zrobiło, co nie? Ja bym tu został. Jakiś hamaczek rozwiesić w tym. Pa- Ała, kurwa. W klapkach tu poszedłem, to też jest mądre. Nad nami takie fajne rzeczy. Mam nadzieję, że nic się nie urwie. Jaskinia w środku, ale trzeba płynąć. Właśnie się zastanawiamy. Czy warto? Czy tam nie ma końca przypadkiem?
Siema. Tu jesteśmy w jaskini. Idę zobaczyć, co tam jest. Mam nadzieję, że mnie nic nie zje. Uuu, chłodna. Czemu ja zawsze muszę robić takie głupie rzeczy? Jest jakieś błotniste dno. Mam nadzieję, że mnie nic nie skonsumuje. Kupy nietoperzy. Dobra. Y. Tutaj kawałeczek już przeszłam. Jestem na wysepce. Tu lata sobie motylek. Stan mój. O! Miga latarka, że zaraz się rozładuje. W idealnym momencie. Tutaj ktoś pali kadzidełka sobie. U, ale mi buty wsysło. Mm. O Jezu, nie mogę ich wyciągnąć. Bez kitu, kurwa. Uuu. Ale mnie wsysło.
Idę dalej, jak coś to Maciek, ratuj mnie. Czuję się trochę jak w Harrym Potterze. Srają na mnie nietoperze. Pływają rybcie. Uuu, tu się robi. Ło, ale się zrobiło głęboko. Dobra, teraz muszę płynąć. A mam latarkę na czole. I mogę jej zamoczyć. No i tam. Słabo widzę. Ale chyba to koniec. Nie wiem, przepłyniemy tam jeszcze może kawałek. O! I padła mi latarka. W idealnym momencie. No ale cóż.
Młody właśnie kupił, młody właśnie kupił siatkę browarów. Tu w sklepie. <laughs> Tu dowodów nie sprawdzają. Jak obejrzałeś ten film, to dawaj zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, albo chociaż zostaw jakiś komentarz. Zostaw jakiś ślad po sobie i dorzuć cegiełkę do tego kanału. Dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się ciepło, yo!